Cześć, z tej strony MichaelStriker, witajcie ponownie na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie znowu w Polish Car Driving i będziemy zbierać pieniądze dalej i będę jeździł. Może w tym odcinku jeszcze mi się uda na BMK uzbierać. Dobra, cel dzisiaj mam taki, żeby chociaż 35 tysięcy uzbierać. Więc będę musiał uważać, żeby nie dostawać mandatów. Choć nie, no, powinno być łatwo raczej. Pamiętaj, ale raczej. Raczej, a nie raczej. No, i teraz... O nie, Boże, to. Mi chodzi, jeśli nie wiecie, to mi się o tą BMK chodzi. 48 tysięcy. A ma 28, to jest trochę mało ten, ale... Otóż będziemy jeździć tym wozem. Fajny jest. <laughs> Nie można powiedzieć, że nie. I no, będę sobie jeździł. Zbierać kasę będziemy. Dalej mi się myli to QB. QB, tak, GB. Prawie pod pociąg wjechałem. <laughs> Mogę tego nie mówić. Byłoby fajnie. No w ogóle pierwszy raz widzę, że pociąg tędy przejeżdżał. Ale tak na serio, pierwszy raz widzę, że pociąg tędy przejeżdżał. Dobra. I wiem, dzisiaj poroleplayujemy sobie trochę też i będziemy używać tylko środkowej kamery. No. No i kierunkowskazów jeszcze. Dobra, więc robimy roleplay, full roleplay, bez... Tylko roleplay. Nie ma rzeczy nierealistycznych, nie może być. Choć patrząc na to, co się dzieje w tej grze, przykładowo za tym maluchem w samochód, no to wiecie, na słabo tak. Do Malechowa mam, tak. Dobra. Jedziemy do Malechowa. No, kościół, kościoł. Chyba 12 jest w grze. No, 12 chyba, o 12 biją? Nie wiem. Bez świateł. Miałem roleplayować, ale jeżdżę bez świateł i nie użyłem kierunkowskazu. No, świetny roleplay. Nie. Ja tak... <clears throat> W ogóle to co tam u was? Jak wam dzień minął? Nie wiem. Co tam u was? Jak tam dzień? Jak tam życie? Chyba dobrze. Bo wolne teraz jest, a to chyba dobrze. <clears throat> No teraz ci oczywiście do pracy nie chodzą. No, od szkoły to na razie wolne.
To mnie tu ciekawi. Pamiętacie, z ostatniego odcinka tam było takie coś, że tam jechałem normalnie tak... Tam było do 100 kiedyś, mi się wydaje. Ja zawsze przejechałem 90 tam 100. I potem jak przejechałem 100 tam, to nagle mi mandat wlepili. No. Czekajcie, tutaj sobie skręcimy. Dobra, nie, tutaj tu. Przed Seczkowem. Przed Seczkowem sobie skręcimy. Co tam się dzieje? Co to za blokada drogowa? Się pytam. Ktoś sobie robi chyba... Ja mogę to... O, nie. Ktoś sobie chyba żarty robi. Ktoś sobie chyba żarty robi. Rozumiem, że może dać auto na pobocze gdzieś ten, ale że aż tak? Serio? Jak tak można? Prawda, to już jest chamstwo. Takie chamstwo to jest już. Dobra. To będzie nierealistyczne. O nie. Nie! Mój auto! Nie! Beta! Chodź tu! Nie! Auto mi odjeżdża. Boże. Czekajcie, sobie manuala. To będzie bardzo mało realistyczne. Ale trzeba sobie jakoś radzić. <clears throat> Kurde. No i chłop zablokował. No i typo zablokował i cały ruch, Boże. Dobra, miałem wziąć środkową kamerę. Lew. Boże. No i co? Dobra, trzeba sobie jakoś radzić. Trzeba przejechać. Kurde, jakiś typo. Wiecie co, ja chyba zaraz zmienię serwer, bo to się chyba nie opłaca. O, przyjechałem, dobra.
No nie blokuj mnie! Nie, zmieniam serwer normalnie. Nie, wiecie co? Nie. Ja zmieniam serwer, to jak tak można? Jak? Jakim chamem trzeba być, żeby tak robić? Dobra. Widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra. Koniec, już wróciłem. Zmieniłem serwer. Chyba teraz jedziemy sobie takim ładnym białym BMW. Jest dzień. Czy jest lepiej? Moim zdaniem. I raczej nie będzie zablokowana droga. I będzie dobrze chyba. Chyba będzie dobrze. Chyba będzie bardzo dobrze. Jedziemy teraz do Sławna. 50. Do Sławna teraz sobie pojedziemy. Dowieźć paczkę. Wcześniej miałem fajnie, bo do Malechowa to jest bliziutko, a tak do Sławna, jeszcze w tych uliczkach jeszcze szukać tego miejsca odpowiedniego. Kurde, dobre to auto. Umarłem. No jak jeździ chłop, co ty robisz? Gdzie ja przed chwilą zanim wziąłem, włączyłem, zdowiłem nagrywanie, to chłop pod tymi paczkami, co były, tam co się odbiera paczki, wziął i jechał pod prąd. No ludzie! Zero szacunku normalnie. Dobra, na manualu sobie pojeździmy. Pamiętam, kiedyś miałem Poloneza w tej grze. I porównałem, jak to się rozpędza, a do tego Poloneza to jest niebo na ziemię. W ogóle to jest różnica taka, 15 tysięcy więcej. Polonez za 10 jest, tak? No jak ja kupowałem, to za 10 był. Kurde, fajny to auto. Jakiś niedzielni kierowcy chyba. O, jedzie. Moje marzenie normalnie, ta beta to jest moje marzenie w tej grze. Co? Hamuje mi jeszcze przed maską? O. No bo jedziemy.
Idziemy, wyprzedzam. Wyprzedzam auto szybsze ode mnie. I <laughs> nie no, karambol na drodze. Ej, ale to teraz była moja wina. To teraz była moja... Nie, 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 proszę. Zatrzymaj się na tamtym słupie. Nie, nie słupie, tak. Proszę, nie, proszę. Nie, zatrzymaj się. Bramko. Stoi. Dobra, bo się zatrzymała. Spację kliknąłem. Boże, głupi jest. Dobra, drive, tak. Teraz H. Dobra, <laughs> nie umiem jeździć w tej grze. Się puściłem samochód w siną dal. Dobra, jedziemy. Ale chciałem powiedzieć, tamten wypadek, co przed chwilą. Czemu oni jadą bez świateł? Jedź! Człowieku, nie wiem. 60 na godzinę się wleczesz. No jedź, no. O nie. No ty no to jest ten. To jest ten, co mi pod tym magazynem. No to specjalnie robi dosłownie. Jeszcze wciska gaz na tak. Boże. A nie, chyba będę miał copyright, bo jakąś muzykę słyszę. Czekajcie, muszę wyciszyć jednak. Nie chcę dostać copyrightów. Już mi się wydaje, że teraz dostanę. Muzykę jakąś słyszałem. Bez dźwięku teraz będzie. Będzie, ale... No. Nie umiem tego wyciszyć po prostu. Dobra, jedziemy. Pojedziemy teraz. Nie wiem, co to jest koniec, bo słyszałem jakąś muzykę. Taki beat po prostu. Taki sam beat. Dobra, wam mogę już podgłośnić. O, już lepiej. Ja wcześniej słyszałem taką muzykę. O, stoi teraz na światło. Dobra, gonimy go. Biały BMW za nim jedziemy, się bał. I teraz jakoś przepisów przestrzega. No.
Co się stało z moim samochodem? Gadajcie sobie, bo czasu i wyjadę. Zablokowało mi się Nie, nienawidzę sławny, po prostu. Ej, ale wiecie co? To jest idealne miejsce do robienia wyścigów. Ja chyba w ostatnim odcinku mówiłam, że fajnie było, jakby dodali, wiecie, wyścigi takie nielegalne. To było fajne, ale jakby tutaj tak wzięli, zrobili takie coś, że tutaj po prostu odtąd do tamtąd, albo stamtąd tutaj. To byłoby fajne, dobra. Teraz jedziemy do Darłowa. Wiecie co? Ja sobie mam pomysł. Pozbieram teraz troszkę kasy. Będzie teraz cięcie. I kupimy tą bębkę, bo mam sprawę jak starczy w ogóle. Więc no. No. No to do zbierania. Dobra, widzowie. Udało się. Nie pytajcie, co mam minus 400, 4300. <laughs> Kupiłem. Udało się. Zbierałem 48 tysięcy. Udało się. No nie, no nie chodzi o to domu, jest tam widać. Tam jest samochód, który zawsze marzyłem sobie, żeby mieć w tej grze. Choć teraz jak patrzę, to słabe jest, bo nakaz cały czas policja tak korci, żeby przycisnąć, bo mocne jest auto. Pff. Nie, mi się tak to auto podoba. Zarąbiste jest. Przez te fele takie, no. Dwa wdechy. Kurde, klas. Patrzcie, tutaj tak wygląda. O, wsiądę w miejsce kierowcy. O, proszę. Jak pięknie tutaj. Z tyłu miejsca są. Fajne fotele kubełkowe. Tu jest chyba... No, 6...
Pięciobiegowa? O, się 6. Normalną ma 4, 6, raczej 6. No, piękne BMW. Z nawigacją chyba, też tylko się nie włączy. Zarąbista. Dobra, ale nie najważniejszy jest środek, choć nie no, bardzo ładnie odwzorowany jest. Wiem jak prawdziwe E46 wygląda od środka i bardzo podobnie jest. Tylko może te pedały inaczej, inne są. Dobra, zaczynamy, ruszamy. Kierownica się nie rusza, niestety. Jedziemy teraz. Kurde. Kurde, jak tu je... Nie, to fajne to BMW jest. Nie no, to tak jeździ. O! A, już była skasowana, ale 130 na trzecim biegu. Panie, jak to jedzie. Przepięknie. Dobra. Mi się wydaje, że testy zrobimy na kolejnym odcinku. Ja się może tym autem jeszcze pobawię trochę. A na razie... Bo wiecie co, pojedziemy w jedno miejsce. Jeszcze zobaczymy tutaj, jak się zbiera. Dobra. Idziemy. Idziemy. No. Wiecie, ile ja to robiłem? Pewnie to będzie u was chwila, moment tak naprawdę, a u mnie to... Nie, to zbierały się. Dobrze, że to chociaż 30 tysięcy, 20, 30 tysięcy, nie, 29 chyba miałem na samym początku ten, przepraszam, do gry. O, mam minus 4300. Mnie parę razy policja złapała. Jeszcze w takim miejscu się pojawili. I to nie normalni gracze, tylko boty. Jak to chyba było, po prostu zrespiło się na takie coś. Policja, tak. No, bo zaparkowany. Kurde, nie, fajne auto. Ręczny. Tak, piękne auto normalnie. Bardzo ładne. No. No i to chyba na tyle w tym odcinku już będzie już. Trochę się żygać mi się tą grę chce.
Bo parę razy spadłem w fotoradar, jakby za dużo jechałem, musiałem więcej razy z dostawami jechać, więc mi się to żyga i jeszcze musiałem czekać dzień, czekałem aż będzie, żeby fajnie to wyglądało. Dobra. No to do zobaczenia do następnego. O, jaka pogoda się zrobiła, obrzydliwa. Dobra, to do zobaczenia. Jeżeli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba z dzwonem jeszcze najlepiej. No i cześć. Boże, jaka się pogoda obrzydliwa zrobiła. Chciałem jeszcze miniaturę zrobić. Dobra. Dobra, no to pa, do zobaczenia i cześć.